Witaj, z tej strony Mariusz Janecki i dziś opowiem Ci trochę na temat budowania masy mięśniowej. Kiedy najlepiej zacząć ten okres, na co zwrócić uwagę, jak sobie rozplanować dietę, treningi, aby uzyskać jak najlepsze rezultaty. Także wysłuchaj mnie do końca, bo uważam, że warto. Na samym początku musimy zadać sobie najważniejsze pytanie. Ile jesteśmy w stanie zbudować masy mięśniowej w ciągu miesiąca, w ciągu roku? No niestety nie ma jednoznacznych badań naukowych potwierdzających, w jakim tempie jesteśmy w stanie budować tą masę mięśniową. W mediach możemy znaleźć, że jest około pół kilograma do kilograma miesięcznie, co daje w ciągu roku około 6-12 kg. Z każdym kolejnym rokiem ta ilość maleje, czyli w kolejnym jest to około 6 kg, w trzecim roku około 3, później około 2. No ale bądźmy realistami, no chyba nikt nie wierzy w takie bajki, że w sposób naturalny jesteśmy w stanie zbudować 15-16 kg masy mięśniowej w ciągu 2 lat. Co do samego faktu, że z każdym rokiem jest coraz ciężej o każdy kilogram masy mięśniowej, w tym się w zupełności zgadzam. Ale jeżeli chodzi o takie budowanie, no to w pierwszym roku założyłbym, że jest to około 4-6 kg. W drugim roku jesteśmy w stanie zbudować około powiedzmy 2-3, więc przez pierwsze 2 lata uważam, że jesteśmy w stanie około 8 kg nawet tej masy mięśniowej zbudować, no ale nie wierzmy w bajki, że jest to 16-17 kg. Oczywiście są genetycy, nie mówię, że nie, ale bądźmy realistami, takich osób jest bardzo mało, więc ustawmy się na systematyczną i długotrwałą pracę, jeżeli chodzi o zmianę sylwetki, budowanie masy mięśniowej. Drugą kwestią jest, kiedy w ogóle zacząć budowanie masy mięśniowej. No zdecydowanie najlepszym okresem jest okres poredukcyjny, kiedy ten nasz stopień tkanki tłuszczowej jest na niskim poziomie oraz u osób może, które nie robiły redukcji, ale ten poziom tkanki też nie jest wyższy niż 13%. Jeżeli wynosi on 15 wzwyż, no to zdecydowanie bardziej bym postawił na początku na redukcję i potem przeszedł do budowania masy mięśniowej. Tylko nie szukaj magicznych programów, złotych środków, jakim jest uciekanie w suplementację czy treningi znanych zawodników, bo myślimy, że to spowoduje u nas lepsze rezultaty, a to działa całkowicie odwrotnie, o czym opowiem w dalszej części materiału. Jeżeli chodzi o takie 4 czynniki, na które zalecałbym zwrócić największą uwagę, no to zdecydowanie nadwyżka kaloryczna. Jeżeli chodzi o naszą dietę, nadwyżkę kaloryczną, to odpowiada w największym stopniu za budowanie tej masy mięśniowej. Jeżeli będziemy w deficycie lub na naszym tak zwanym zerze kalorycznym, no niestety nie zbudujemy tej masy mięśniowej, więc treningi nawet 5, 6, 7 razy w tygodniu nie spowodują tutaj żadnych rezultatów. Nadwyżka kaloryczna jest tutaj sprawą nadrzędną. Tylko żebyśmy się teraz dobrze zrozumieli, bo często możemy też się spotkać z taką sytuacją, z takim stwierdzeniem, jestem na masie, to teraz mi wszystko wolno.
No i niestety później się to kończy w ten sposób, że po miesiącu, po dwóch mamy dodatkowe 5-6 kg na wadze, ale jest to w 90% tkanka tłuszczowa. Budowanie masy jest długotrwałym procesem. Jeżeli chodzi teraz o nadwyżkę kaloryczną, przeważnie wychodzi się z założenia, że do naszej całkowitej przemiany materii powinniśmy dodać około 10% lub 100-200 kilokalorii. Stopniowo zwiększamy tą kaloryczność. Nie ma tak, że teraz wprowadzacie 500-600 dodatkowych kilokalorii na samym starcie. Szybko się zatłuścicie, później szybciej wpadniecie w okres redukcji. Takich procesów się nie da oszukać. Drugą kwestią jest odpowiednia ilość białka w diecie. Już skończmy z tymi mitami, że czym więcej, tym lepiej. Nie uciekajmy w takie metody, że 2,5-3 gramy białka na kilogram masy przyniesie nam lepsze rezultaty. No tak to niestety nie działa. Jak pokazują badania, takie referencyjne ilości to jest w granicach 1,4 do 2,2 grama. Większe ilości nie przynoszą już żadnych pozytywnych korzyści, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej, czy też redukowanie tkanki tłuszczowej. Osobiście uważam, aby trzymać się bardziej tej górnej granicy, około 2 gramów będzie tutaj najlepszym rozwiązaniem. Przejdźmy teraz do kwestii treningowej. Pewnie słyszeliście już o treningu split, FBW, pull push, góra-dół i który system będzie dla Was najbardziej odpowiedni. Ciężko jednoznacznie odpowiedzieć. Na każdego działa coś innego, aczkolwiek zdecydowanie nie polecam treningu split. Z prostej przyczyny każda partia na ogół jest trenowana tylko raz w tygodniu. A jak pokazują badania, zdecydowanie lepsze korzyści wyniesiemy, jeżeli będziemy trenowali ją częściej. Z prostej przyczyny szybciej zachodzi regeneracja. Przyjmuje się, że jest to około 48 godzin, pełna regeneracja zachodzi około 72 godzin, więc wykonując w poniedziałek klatkę, w czwartek ona już jest maksymalnie zregenerowana, a przy treningu split wykonujemy ją dopiero w poniedziałek, także nie wykorzystujemy pełnego potencjału. Zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie trenowanie systemem góra-dół, pull-push, FBW. Jeżeli chodzi o split i osoby naturalne, no to zdecydowanie nie polecam tego rozwiązania. I jeszcze jednym takim czynnikiem, na który bym zwrócił uwagę, no to jest nieustanna progresja. Byście z tygodnia na tydzień progresowali z tym ciężarem, ale największym błędem, którym popełniacie, to jest nienotowanie swoich treningów. Co tutaj mam na myśli? Macie rozpisane dane ćwiczenie, daną ilość serii, daną ilość powtórzeń, ale nie notujecie, z jakim ciężarem to wykonaliście. Przychodzicie na kolejny trening i często po 2-3 miesiącach możecie zdać sobie sprawę, że robicie z tym samym ciężarem. No to jak mamy zbudować masę mięśniową, jeżeli wszystko sprowadza się do progresywnego przeciążania, a Wy robicie cały czas tym samym ciężarem? No niestety nie tędy droga, dlatego dziennik treningowy jest totalną podstawą i notowanie, z jakim ciężarem wykonujemy daną serię, ilość powtórzeń. Zwróćcie na to uwagę, bo często jest to pomijane, no i później niestety efektów nie ma. Ile jeszcze powinien trwać taki okres masowy, bo w sumie o tym nie powiedziałem. Zakłada się, że jest to od 8 do 16 tygodni, bo później spada m.in. nasza wrażliwość insulinowa.
Ale powinniśmy do tego podejść trochę bardziej profesjonalnie, rozplanować sobie cały rok, podzielić to na bloki treningowe, okres budowania siły, okres budowania masy, okres redukcji. Oczywiście w trakcie się to wszystko zmienia, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co będzie za 5, 6, 8 miesięcy, ale powinniśmy mieć już jakiś zarys, jak będzie wyglądał cały nasz proces budowania tej masy mięśniowej. Jest to bardzo istotną kwestią. I od razu nasuwa mi się jeszcze drugie pytanie, jak długo powinniśmy trenować danym planem treningowym? No niestety nie ma tu jednoznacznej odpowiedzi, bo mogą być to 2 miesiące, mogą być 4, a mogą być i 6. Jeżeli czerpiemy tylko pozytywne korzyści z tego treningu, jesteśmy w stanie progresować, no to nie musimy tutaj wprowadzać specjalnych zmian. Jeżeli łapie nas zastój, no to wtedy możemy poeksperymentować z objętością treningową, z intensywnością lub po prostu zmienić cały plan treningowy. Tak naprawdę dopiero po jakimś miesiącu jesteśmy w stanie lepiej wykorzystać taki plan, mamy lepsze czucie mięśniowe, jesteśmy w stanie bardziej się skupić na tym ruchu, więc uważam, że taki miesiąc to jest wręcz minimum, aby cokolwiek wynieść z tego treningu. Więc nie kierujcie się tym, że co miesiąc musicie mieć nowy plan treningowy, bo nie rozwijacie inaczej masy mięśniowej, a wręcz bym powiedział przeciwnie. No i ostatnią taką kwestią, na którą należy zwrócić uwagę, no to jest regeneracja. Często trenujemy 5-6 razy w tygodniu z myślą, że przyniesie nam to lepsze rezultaty. Do tego dochodzi jeszcze 6 godzin snu, no i niestety efekt działa całkowicie odwrotnie. Więcej nie zawsze oznacza lepiej. Pamiętajmy, że organizm potrzebuje się regenerować. Mięśnie nie rosną podczas treningu. Podczas treningu zachodzą mikrouszkodzenia. Cała nadkompensacja zachodzi, kiedy on się regeneruje, czyli w dni wolne. Trenując 5-6 razy w tygodniu, oczywiście naturalnie, nie zachodzą dobrze te procesy regeneracyjne. Także skupmy się na dobrze zbilansowanej diecie, dobrym planie treningowym i odpowiedniej regeneracji. Uważam, że 4 jednostki treningowe no to już jest optymalna ilość, 5 to już jest taki totalny maks. Zadbajmy bardziej też o dietę i o tą regenerację i to nam przyniesie najlepsze rezultaty. A więc na koniec podsumowując, nie szukaj złotych środków. Skup się na nadwyżce kalorycznej, niech będzie to 10% Twojego zapotrzebowania albo 100-200 kilokalorii i nie myśl w ten sposób, że teraz jesteś na masie, więc Ci wszystko wolno, bo nabierzesz kilogramów, ale w 90% tkankę tłuszczową. Zadbaj o to, aby Twoja dieta była bogato odżywcza, dostarcz odpowiednią ilość białka, 1, 4, 2, 2, nie przesadzaj, jestem zdania, aby trzymać tą górną granicę, ale zdecydowanie około 2 gramów w zupełności wystarczy. Stymuluj każdą grupę mięśniową 2-3 razy w tygodniu i lepiej się tu sprawdzi system FBW, góra-dół, pull-push niż standardowy split. No i oczywiście postaw na regenerację. Pamiętaj, że mięśnie nie rosną podczas treningu. Podczas treningu zachodzą mikrouszkodzenia, jak powiedziałem wcześniej, a cała nadkompensacja, kiedy organizm się regeneruje, więc trenując 5-6 razy w tygodniu nie dajesz mu tej możliwości. Mam nadzieję, że tym materiałem przybliżyłem Ci trochę ten okres masowy i nie będziesz ślepo zwiększał tej wagi z myślą, że jest to masa mięśniowa, bo niestety tak to nie działa, jest to bardzo długotrwały proces. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, zostaw łapkę, zasubskrybuj kanał i oczywiście podziel się swoją opinią, co Ty sądzisz na temat budowania masy mięśniowej. Pioneczka.